Hej kochani, dzisiaj Babygirl i Sztuka pięknego życia. Zapraszam. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji tego kanału i łapce w górę. Wielkie dzięki. W tym odcinku postanowiłam omówić dwa filmy, które nie są identyczną tematyką, ale mam wrażenie, że wywołały u mnie i te pozytywne, i negatywne emocje, więc chciałam tutaj zrobić troszeczkę taki balans dla tego odcinka i też trochę nadrobić moje opinie o styczniowych filmach. Na pierwszy ogień idzie Babygirl, czyli produkcja Haliny Reijn, jeżeli dobrze to wypowiadam po niderlandzku, ale Haliny Reijn, która jest tutaj reżyserką i scenarzystką i odpowiadała na przykład za takie produkcje jak Bodies, Bodies, Bodies i akurat Bodies, Bodies, Bodies mi się gdzieś tam podobało, jakby taki lekki horror slasher z twistem, można tak to określić, czy slasher, no ale wiecie, o co chodzi, i Instynkt. I generalnie zauważyłam, że jeżeli chodzi o produkcję tej ym, pani, to ma ona jakiś taki pociąg do filmów o tematyce seksualnej, ale nie wiem, czy do końca jej to wychodzi, ale może nie uprzedzając mojej opinii i faktów, film opowiada historię pewnej C E O dużej firmy, która ma pewne upodobania seksualne, które można powiedzieć odbiegają troszeczkę od normy, są pewnego rodzaju fetyszem, ale ona nie za bardzo się na ten temat otwiera i pewnego dnia poznaje pewnego nowego pracownika firmy, który zaczyna ją bardzo intrygować, nie zapominając o tym, że nasza główna bohaterka ma rodzinę, kochającego męża, kochające dzieci. I tak, ja mam wrażenie, że wszyscy pokochali ten film, a ja się od niego totalnie odbiłam. Przede wszystkim moim takim głównym zarzutem jest to, że ta rozmowa o tej seksualności jest tu pokazana bardzo płytko. I mam wrażenie, że kurczę, to, to jest dobry temat. Ogólnie, jeżeli chodzi o różnego rodzaju fetysze i to, jak człowiek czasem się ukrywa z tym, zamiast porozmawiać, można powiedzieć, w takim bezpiecznym miejscu, na przykład w swoim małżeństwie, to tutaj zrobiono z tego tani erotyk, bo, przepraszam, dla mnie to był pewnego rodzaju tani erotyk, który skupia się na tym, że bohaterowie mają kliknąć ze sobą od początku i rzeczy dzieją się strasznie szybko. W ogóle już nie będę wspominała o tym, jak nasi główni bohaterowie się poznają i jak w ogóle nasza bohaterka zaczyna się interesować tutaj jej wybrankiem, można tak to określić. I ja powiem szczerze, tak, ja z tego się uśmiałam trochę, Ale jednocześnie tu wszystko dzieje się tak bardzo szybko, a paradoksem tego filmu jest to, że rzeczy dzieją się szybko, a jednocześnie są wydłużone na maksa. I ja osobiście troszeczkę już się nudziłam na tym filmie. Film trwa około dwóch godzin i powiem szczerze, że ja nie za bardzo też byłam fanką. Oczywiście ten film nie próbuje nam tu wybielić naszych głównych postaci, ale jednak nie byłam do końca fanką naszych głównych dwóch postaci, przez to, że ja po prostu chyba mam dosyć historii o toksycznych ludziach, którzy łączą się ze sobą na moment w sypialni i potem są toksyczni dalej, jednocześnie rujnując życia innym ludziom. Ja po prostu nie czerpię przyjemności z takiego seansu i jeżeli ktoś tutaj znajduje jakieś obrazy psychologiczne, super. Dla mnie to jest po prostu zmęczenie materiału. Mam wrażenie, że mieliśmy moment na te wszystkie erotyki, które były jakości, jakiej były. To wszystko zależy, co oglądaliście. Ale myślę, że mamy sławne produkcje. Ale oczywiście tutaj też wszystko jest podszyte takim artystycznym sznytem. I nie powiem, są tutaj niektóre ciekawe ujęcia, ciekawe metafory. Nie mówię, że ten film jest najgorszym, co widziałam, ale jest zdecydowanie czymś, co nie kliknęło. Sam Banderas, który gra tutaj męża Nicole Kidman, jest jakiegoś rodzaju karykaturą takiego męża artysty. I ja tutaj nie wątpię w talent Banderasa, ale to po prostu tu nie działa. A jednocześnie Nicole Kidman uważam, że zagrała świetnie, tylko że ten materiał i ten film dla mnie po prostu nie działa. W sensie bardzo podoba mi się, jak ograli to, bo ja często wspominam o tym, że no botoks jednak odbiera troszeczkę gry aktorskiej i bardzo mi się podoba to, że tutaj mamy dosłownie scenę wstrzykiwania botoksu, więc okej, udało im się. Dużo rzeczy, które na przykład działało, to był ten humor, ale właśnie w tej takiej prostocie, nie wcale w tych takich bardzo intensywnych momentach, tylko ten na przykład humor korporacyjny, który mnie osobiście śmieszy, bo wiecie, też praca w korporacji, ale powiem szczerze, że okej, są tutaj momenty, które będę miała takie, to było ciekawe, na przykład taniec Harrisa Dickinsona, który jest tutaj magnetyzujący, jest bardzo magnetyzujący w tym filmie, ale kochani, jak ja bym usłyszała takie teksty od chłopaka, bo właśnie, jeżeli chodzi też o pisanie dialogów w tym filmie, są okropne. Przepraszam, są okropne. Scena w klubie, gdzie rozmawiają o gnieździe ptaków i to ma być takie wow.
To mam wrażenie, że dziewczyna, która ma siedemnaście lat, może by się na to nabrała, ale no nie ponad pięćdziesięcioletnia kobieta, nawet jeżeli ma pewne braki w swoim małżeństwie. No wybaczcie, po prostu ja nie wierzę do końca w tą postać. I coś, co chyba też mnie striggerowało w tym filmie, to były piosenki i ich użycie. Dawno nie widziałam tak dosłownego użycia piosenek. Na przykład mamy pewną scenę na imprezie i leci piosenka Robyn, Dancing on My Own. I dosłownie jest w tekście I'm in the corner watching you kiss her, czyli stoję w rogu, patrzę, jak ją całujesz i ktoś stoi w rogu, a drugi może nie bezpośrednio całuje, tutaj zwracam honor, ale tańczy z inną osobą. I mam takie, nie mogę, w sensie to, to, to nie, w ogóle już fa- father figure już nie będę wspominała, ale użycie piosenek tutaj jest tak dosłowne, że odbiera mi powagę od tego filmu. Może to miała być satyra, oczywiście to może być jakaś analiza tego zjawiska, można tak to określić, ale szczerze, na przykład dla mnie ciekawszym konceptem byłoby, gdyby to było właśnie o kobiecie, która osiągnęła sukces, ale jest niespełniona seksualnie i otwiera się przed swoim mężem, który jest przeciwny tego rodzaju praktykom, ale zaczynają prowadzić dialog i zaczynają rozwijać tą swoją emocjonalność, swoje doświadczenia i zauważamy, że mogą być spełnieni w każdej części swojego życia, jeżeli odpowiednio o tym porozmawiają. Oczywiście tutaj pojawia się zarzut, że o, bo wy jesteście starszego pokolenia, to wy nie rozumiecie, czym jest yy, seksualność. Boże, jak mnie denerwują takie statementy, przepraszam. W sensie, wydaje mi się, że to wszystko zależy od dialogu, głębszej rozmowy, a tutaj to jest tak rzucone. Oczywiście każde pokolenie ma troszeczkę inny stosunek do tego, ale takie narzucanie typowej wolności, a wolność musi oznaczać zdradę, no po prostu mnie trochę obrzydza i no nie, nie, po prostu do mnie nie trafił ten film. Dam tutaj pewne plusiki za pewne kadry i to, jakie metafory tutaj czasem grają, ale dla mnie ten film nie gra. To jest erotyk, który się dłuży i myślę, że to mówi samo za siebie. I muszę tak może jeszcze dodam, że relacja matka-córka, gdzie jakby córka trochę akceptuje to, że matka zdradza, bo ona też nie była do końca wierna, w sensie ta córka. On takie, okej, super schematy przekazujemy, w sensie Nie jestem wielką fanką tego, ale w kontraście do tego filmu obejrzałam również Sztukę pięknego życia, której reżyserem jest John Crowley, a scenarzystą Nick Payne. I to jest moja estetyka już bardziej. I to nawet zdecydowanie bardziej. I tak, tutaj też mogę zarzucić, że to nie jest historia, której nie widzieliśmy. Bo film opowiada historię pewnej pary, która przypadkowo spotkała się w szpitalu i coś zaiskrzyło, a jednocześnie zaczynamy podążać za nimi, oglądać ich życie też dość nielinearnie, jeżeli chodzi o linię czasową tego filmu. I mam wrażenie, że tutaj ta prostota została wygrana tą formą, a jednocześnie to nie musi być historia, której nigdy nie widzieliśmy. To może być prosta historia o życiu. I tak, tutaj nie będę ukrywać, nie będę mówiła, że ta fabuła jest niesamowicie skomplikowana, bo nie jest, ale jest po prostu o życiu i jest to świetnie przedstawione. W ogóle tutaj muszę wspomnieć, angielski tytuł niesamowicie pasuje mi do tego filmu, bo angielski tytuł to We Live in Time, które idealnie na mnie działa. Tak jak, jak dwa lata temu było Past Lives i przetłumaczyli to na poprzednie życie, a tam lepiej jakby było życia, tak będę się czepiać takich szczegółów, ale We Live in Time, idealny tytuł. Sztuka pięknego życia, okej, dobrze to brzmi, ale mam wrażenie, że po prostu nie ma tej takiej dwuznaczności jak angielski tytuł, no bo właśnie tutaj jest ta nielinearność i po prostu właśnie to życie, bo ten film po prostu opowiada o życiu, które jest chwilą i składa się z chwil, dlatego te momenty są tak niepoukładane, bo to życie jest trochę też takie chaotyczne. Też nie wiemy, czego się spodziewać, bo jednego momentu jest dobrze, drugiego jednak coś zaczyna się psuć i nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, ale możemy dalej żyć. Możemy wy- podejmować wybory, które sprawią, że to życie będzie lepsze bądź gorsze. Możemy... Jest tutaj pewna oczywiście dyskusja, jak zawsze, na temat tego, jak chcemy być zapamiętanym, bo dzieje się tutaj też pewna mroczniejsza sytuacja, ale tutaj ogromny plus, bo mamy tą trudniejszą sytuację życiową, która jest w tym filmie, ale ona wybrzmiewa też dlatego, że jest pokazywana bardzo często pozytywnie. Nie jako coś pozytywnego, tylko jak możemy pozytywniej to odebrać, żeby lepiej się nam żyło.
I moim zdaniem też na duży plus zasługują tutaj dialogi i to, jak one są prowadzone i to, jak one są napisane. I to jest właśnie ten kontrast do Babygirl, bo w Babygirl ja jestem w stanie pomyśleć, że no nie wiem, kto to pisał, no jakiś, nie podobają mi się dialogi, no przepraszam. A tutaj one są tak naturalne. One wcale nie są niesamowicie opisywane, nie, po prostu są naturalne. Nawet jak dwójka ludzi rozmawia o trudniejszym temacie, jak na przykład choroba, to też brakuje im słów, bo ludziom w życiu też czasem brakuje słów. Albo opisują to w bardzo prostych słowach, właśnie nie tych poetyckich. I wygląda to bardzo dobrze i jednocześnie te dialogi świetnie opisują oczekiwania w związku, czego ludzie mogą się spodziewać, ale jednocześnie dyskusje na temat tego, okej, nie spodziewaliśmy się tego, co będziemy robić, czy jesteśmy w stanie zmienić nasze oczekiwania, czy jednak staniemy przy swoim, czy ten związek idzie w tą stronę, czy w tą stronę. Jest tutaj dużo bardzo dobrych rzeczy i ponownie, to nie są skomplikowane rzeczy, ale okej, mają w sobie pewien szantaż emocjonalny, który się w tym znajduje, ale ten szantaż działa idealnie. Po prostu działa dla widza, dla jego emocjonalności i wydaje mi się, że takie filmy są takimi cozy filmami. Tak, będą poruszać ciężkie tematy, ale jednocześnie przypominają nam, jakie to życie jest piękne, właśnie nawet w tych trudnych momentach. Ale ten film stoi przede wszystkim chemią między Andrew Garfieldem a Florence Pugh. Bo moi drodzy, chemia między nimi jest niesamowita i ja mogłam po prostu oglądać ich patrzących się na siebie albo po prostu siedzących i jedzących, bo to jest niesamowite, jak oni ze sobą działają, jak oni się porozumiewają na tym poziomie emocjonalnym, jeżeli chodzi o aktorstwo. I ja jestem zachwycona. Po pierwsze, kocham Florence Pugh. Nie wiem, czy nie wiecie o tym, ale ja kocham Florence Pugh. I jest ona niesamowita, ubóstwiam ją. I Andrew Garfield dołączył do tego grona. W sensie ja wiedziałam, że Andrew Garfield jest wspaniały po Tick Tick Boom, po świetnym filmie. I moim zdaniem oni budują świetną chemię, jeżeli chodzi o dialogi, bo na przykład jest pewna scena, w której można powiedzieć wybuchają oboje. I to jest tak wyważone aktorsko, bo tam jest dużo trudnych emocji, ale oni to tak wygrywają i jest mocno, jest emocjonalnie, Jest ten szantażyk lekki, ale jest dobry. Jest dobry. Tak samo mają genialne napięcie erotyczne między sobą, ale właśnie takie nieprzesadzone, jednocześnie takie bardzo naturalne, ponownie proste. I ja wierzę po prostu we wszystko, co się dzieje na ekranie, kiedy oni są na nim. Jeżeli chodzi o to, jak budujemy narrację właśnie tą linią czasową, no moim zdaniem to też sprawia, że ten film się nie nudzi, bo cały czas wracamy do jakichś strzępków z ich życia i możemy zobaczyć ich na różnych etapach, możemy zobaczyć też, jak się zmienili na przestrzeni tego czasu, co jest super, bo ja faktycznie widzę w nich zmianę. Nie tylko wizualną, ale emocjonalną i to, jak rozmawiają ze sobą. A z drugiej strony pozostają gdzieś tymi samymi ludźmi i to jest piękne. Więc kochani, We Live in Time, Sztuka pięknego życia, zdecydowanie podbiła moje serce i kocham oglądać takie proste filmy o żyćku i o tym, że życie jest chwilą, ale bardzo piękną chwilą. I powiem tak, scena na stacji benzynowej, kocham. Kocham scenę na stacji benzynowej, jak wiele innych scen w tym filmie. Podsumowując, mamy tutaj bardzo dwie różne produkcje, ale jedna trafia, druga nie trafia. I myślę, że trochę kino na tym polega, bo, bo kochani, nie powiem, zmartwiłam się troszeczkę po wyjściu z Babygirl, bo zauważyłam bardzo dużo, bardzo dużo pozytywnych recenzji, takich wiecie, siedem, osiem na dziesięć. Ja nie lubię za bardzo mówić ocenami, bo albo coś do mnie trafia, albo nie trafia i wolę to opisać, co mi się podoba, co nie, niż y, jakoś tak szufladkować, bo też nie jestem w tym dobra, jeżeli chodzi o takie ocenki. Ale powiem Wam szczerze, że zmartwiłam się przez moment, bo miałam takie, czy ja czegoś nie rozumiem, ale po prostu stwierdzam, że okej, jakby szanuję opinię ludzi, że jest to erotyk, który im się podoba, ale właśnie to chyba jest piękne w kinie, że nie każdemu wszystko musi się podobać, nawet jeżeli większości się podoba. I ja zostaję przy tym, że Babygirl nie będzie produkcją, do której zdecydowanie wrócę, bo jest dla mnie bardzo kliszowa, ale kliszowa w taki bardzo średni sposób. A z drugiej strony Sztuka pięknego życia jest również prosta, jest, można powiedzieć, powtarzalna, Ale działa na tak wielu poziomach, że to właśnie takie produkcje chcę oglądać i po prostu zachęcam Was, żebyście sami podjęli wybór, czy interesuje Was Babygirl, czy Sztuka pięknego życia. Oczywiście zachęcam do Sztuki pięknego życia, ale cieszę się, że możemy też dyskutować w ten sposób. Ale ja Wam pięknie dziękuję za oglądanie i napiszcie, co Wy o tym sądzicie i co Wy sądzicie o jednej bądź drugiej produkcji, bądź obu, jeżeli widzieliście obie. I jestem mega ciekawa, co na Was zadziałało, a co na Was nie zadziałało. I pięknie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnej recenzji. Hej!